Siema wszystkim, witajcie e, w kolejnym epizodzie mm, Jak grać mida. Tutaj dzisiaj przedstawimy Wam sytuację, w której gramy Control Mage'em Syndrą kontra Fizzem, Fizza, czyli matchup Control Mage czy Assassin. E, Zaczynając od gry, musimy sobie zadać kilka pytań, żeby zrozumieć, na czym e, taki matchup polega. Nieważne, czy to gramy na Fizza, Zeda czy Qiyanę. Mm, Zasada jest dosyć prosta. Czyli tak, my musimy grać agresywnie do levela trzeciego, bo przeważnie wtedy ci asasyni spajkują, tak? Fizz ma dostęp do pełnego combo, e, ma E dostępne, ma, ma, ma dasha znowuż z Q przez miniony, czy, czy bezpośrednio do nas. Z to samo ma dostęp do pełnego combo, czy to samo Qiyana, czy, czy, czy Talon, tak? E, Więc co musimy robić? Naszym celem na ten matchup jest grać agresywnie do levelu trzeciego, a potem trzymać odpowiedni dystans. To z grubsza i najważniejsze, grać wokół cooldownów. To też jest jeden z fundamentów gry, nie tylko na midzie, ale również topa, A D carry. Gramy wokół cooldownów naszego przeciwnika. Liga jest dosyć skomplikowaną grą, dlatego my staramy się robić ją bardzo prostą. Jak to możemy robić? Możemy sobie po prostu rozbić tego gościa na ten skillshot. To jest dla nas najważniejsze. A dla niego również to jest najważniejsze. To samo dla Ekko. Jego E jest najważniejsze. Na Luciana to samo. To jest jego dash. W momencie, kiedy przeciwnik zużyje swój najważniejszy skill, o, Malphite to jest tylko R K, tylko tylko mamy się obawiać, nie? Nie obchodzi nas, to tak samo w, u Mordekaisera jego E. Jeżeli ci goście zużyją te spele, tak, to wtedy my mamy okienko na, na trade'a, tak? Dlatego to jest bardzo ważne, żeby sobie to uświadomić, że jeżeli nasz przeciwnik zużywa E, my musimy go karać. Akurat tu wyszło tak, że większość tych postaci ma E, więc nie skupiamy się na tym. Tak samo Ahri na przykład ma Charma E, ale na przykład u Zeda to jest W. Jak Zed użyje swoje W, my wtedy szukamy trade'a i musimy go za to punishować. Ale wracając tutaj do tego matchupu, zobaczmy, jak nam to, to wyszło. Tu wam pokażę od początku. E, wchodzimy na linię i zaczynamy brać te miniony. Ja sobie chcę tego, tego wave'a zacząć atakować. Pierwszy auto atak. Fizz podchodzi, dajemy następny. Creepujemy, ale szukamy. I cały czas, i cały czas. Jesteśmy aktywni, szukamy tego autoataków. W zasadzie każdy assassin, gdy gra na nas matchup, chce tradować sobie swoje H P za C S-y. To jest nasza zasada. Assassin w takim matchup musi zawsze tradować H P w C S-y. Nie możemy mu dawać e, tego za darmo, więc jeżeli on podchodzi pod minionki, my go cały czas punishujemy.
To nam powoli, powoli zbudować przewagę na linii i przede wszystkim nie dać mu się rozpędzać. Widzicie? Cały czas podchodzimy. Jednocześnie ważna sprawa. W momencie, kiedy wbijacie level drugi, tak? Wam teraz trzeba zaznaczyć, po tym minionku mam level drugi, level up od razu i krok do przodu. Widzicie to? Leveluje P M, dajemy krok do przodu i dajemy mu poke'a i poke'a i poke'a. On tu jeszcze jest melee, poke'a. Cały czas. On nie ma summonerów, nie ma nic, nie można nic zrobić, tu nie ma żadnego zagrożenia. Ok? Zbudowaliśmy sobie slow push z dwoma wave'ami, Fizz używa E do przodu i w tym momencie możemy sobie za darmo poke'ować go pod turretem. To sobie anowaliśmy autoatak, misowaliśmy, nieważne, robimy fajną przewagę, prokujemy first strike'a cały czas. Mhm. Teraz sfejkowaliśmy warda na dolną rzekę, czyli z naszym movementem podeszliśmy pod dół i daliśmy sobie control stop. On założył, że my teraz wardujemy, a my cały czas mamy warda w, w backpacku. Co teraz chcemy robić? Dokładnie to i perma poke, i perma poke. Sygnalizujemy dżunglerowi, że nasz Fizz jest e, dosyć obity. Niestety nie trafiliśmy, ale cały czas poke'ujemy, cały czas poke'ujemy. To jest nasz cel, sprawiać, żeby assassin używał swoich głównych e, narzędzi defensywnie. Tak, tutaj i super, i palimy flasha. Przez naszą agresywną grę palimy flasha. Mogliśmy nawet szukać jakiegoś flasha i iść agresywnie, ale nie chcemy tego robić. Wolimy sobie trzymać, szczególnie taki matchup jak Mage Assassin, no to zmisować im C S-y. Ok, resetujemy się, mamy swój item, idziemy na linię, plan się nie zmienia, chcemy grać cały czas agresywnie, dociskać tego Fizza i szukać sytuacji, kiedy e, on używa swojego E defensywnie. <clears throat> Daszuje się, jest za darmo, autoatak, autoatak, jeszcze jeden kolejny, nie? Tutaj, jak zauważyliście, mamy control warda na górnej rzece i warda w tym momencie, więc jesteśmy w miarę fajnej pozycji. Oczywiście Drake jest up, ale my staramy się trzymać. Oj, kolejny fajny poke. Podchodzi, nie respektuje dystansu, dostaje poke'a, nie? Cofamy się do tyłu, bo my też trzymamy dystans. Cały czas, widzicie, cały czas aktywni jesteśmy. My sobie rozważając, że mają Malphite'a w lesie, dajemy sobie tutaj warda na, na raptory. Tu, gdybyśmy to trafili, to prawdopodobnie by już zginął, ale trudno. Próbujemy dalej. Jesteśmy level przewagi i gramy cały czas agresywnie. E, tutaj udało nam się go dopuszować. Bierzemy tylko plate'a. Jeden Autoatak na wave'a i reset w lesie. Wracamy na linię i w tym momencie już e, zbliża się level szósty dla Fizza, czy jest to dla niego power spike? Bo wiemy, że on na ultimate może nas zabić, więc my musimy też grać bardzo rozważnie, trzymać dystans, nie ginąć, jeżeli trzeba, to flashujemy, ale na ża- za żadną e, sytuację nie chcemy tutaj umierać. My tylko tu próbujemy szukać jakiegoś steala, niestety za późno, więc dobijamy tylko staki na Syndrze, już mamy trzydzieści trzy i wracamy sobie na linię, nic tu się nie wydarzy. Plan jest taki, że teraz mamy level szósty Fizz również, musimy uważać na jego ultimate. E, O, tu nas niestety trafił i w takiej sytuacji nie greedujcie tego flasha, jeżeli tylko macie flasha up, odflashujcie do tyłu. Zobaczycie, ile ten ultimate tam daje obrażeń, widzicie? A on by gdyby tu wszedł z Ignite'em Q, W, auto atak by nas raczej zabił, więc my chcieliśmy zagrać e, bezpiecznie i po prostu to odflashować. To nas będzie wymagało troszkę teraz bezpieczniejszej gry, ale wciąż nie przekreśla sytuacji dla nas. My tutaj oczywiście wracamy na linię. E, Fizz weźmie plate'a, my zagraliśmy bezpiecznie, wracamy po resecie. Teraz będziemy szukać poke'a przez minion, przez wave'a. Udało się, nabijamy sobie cały czas staki. Wiemy, że nie ma erki, więc możemy grać troszkę agresywniej i stracił dosyć, dosyć dużo H P. Mhm. Cały czas sukcesywnie szukamy poke'ów, szuka, czekamy też na, na odpowiedni dystans, aby Fizz e, nie mógł na nas się dashować przez minionki, używać E na nas, więc gramy w ten sposób. W tym momencie mamy dwadzieścia jeden creepów przewagi, więc już budujemy sobie przewagę nad tym asasinem. Tutaj go zmusiliśmy do recallu. Pokażę wam to jeszcze raz. Stracił trochę H P Fizz i zdecydował się na recall. Sygnalizujemy, mamy teraz W ulepszone. Przepraszam, mamy teraz dwa Q dopiero stakowane. Dajemy jeszcze raz warto. Jak gramy na Malphite, to zawsze sobie lubię wardować tutaj. Okay. Co tutaj mamy? Idziemy do naszego leśnika. Mamy przewagę, mamy prio, jesteśmy w tempo. Tutaj raczej nic się nie wydarzy. My nie chcemy tu nic zrobić. Widzimy, że jeszcze Kamila jest, naszego topa nie ma. To jest po prostu do cofnięcia się. My się chcemy cofnąć, ale przewinę wam do tyłu. Tu się coś wydarzyło, tak? Widzicie, jak szybko się liga zmienia z tej sytuacji, gdzie byliśmy tam na... Tutaj się zdecydowaliśmy. Po tej sytuacji tutaj nie walczyliśmy, wracamy na linię, dwadzieścia creepów przewagi podtrzymane. Wchodzimy na mida. O co chcemy robić zawsze? Dopychać tę linię. Więc zaczynamy z... Odpuszczamy kanona, bardzo ważna sytuacja. Tutaj był z naszej strony kill threat. Widzieliśmy, że kanon osiemdziesiąt, sześćdziesiąt golda, ale tutaj jest Fizz. Nie chcieliśmy to na to greedować, cofamy się i schodzimy do dołu. Później wracamy na linię.
Dostaje poke'a za darmo. Wiemy, że ma cały czas ultimate up, więc chcemy grać troszkę defensywnie i respektować jego podejście. Tu Ekko próbuje wejść, my to follow-upujemy. Czekamy na Fizza E. Musi palić flasha. Bardzo ważna sprawa w takiej sytuacji. Jak wiecie, Syndra y, obrażenia, summonerki, możemy zrobić Q E przez ścianę, więc my tutaj decydujemy się na stuna przez ścianę i jako dzięki temu zgarnia fraga i pomagamy naszemu leśnikowi się sfedować. Widzimy, że teraz Fizza nie ma. Top sobie tam walczy, jest jeden na jeden, więc my, gdybyśmy tu sfollow-upowali, będziemy w przewadze jednego gościa, tak? Ja od razu odpuszczam tego wave'a. Ważniejsze jest to, żeby pójść do drużyny i patrzymy. Tutaj dajemy jakiekolwiek obrażenia, kilka rzeczy zmisowaliśmy. Oni uciekają, ale my idziemy do końca. Tu nam jeszcze została. Nasz Lucian nam już dokończy. Zostaliśmy trafieni, ale asysta wystarczy. Nic nie trafiliśmy tutaj, ale po prostu byliśmy z drużyną, nie? Więc to też daje dużo dla naszego teamu, nie? Nawet jak nie traficie skillshotów, ale byliście tutaj, mogliście im zabić. O, fajna okazja dla nas. Znowuż Q E przez ścianę, zabijamy tego. Używamy Erki, niestety brakło obrażeń, byśmy rzucili kulę na ziemię jedną i wtedy użyli Erki, byśmy zabili, ale niestety mamy sporą przewagę, recallujemy się, bo chcemy się tepnąć na linię z itemkiem. Tak? Wracamy na linię po teleporcie i gramy cały czas agresywnie. Widzimy, Malphite idzie do dołu, do dołu rzeki. My e, zasygnalizujemy naszemu toplanerowi, że chcemy tam podejść i to się koniec końców skończyło killem. Teraz wam pokażę jeszcze raz. Podchodzimy na tego topka. Brak respektu ze strony Kamili i zabijamy ją za darmo. Dajemy tu koledze po gratisie jeszcze pinka. O, jeszcze tu co się wydarzyło. O, bardzo fajna sytuacja, chcę wam pokazać. Tu po powrocie widzimy, że Fizz puszuje i chcemy go troszkę tak e, trik zabić. Widzimy, że te minionki mm, mogą być zone-shotowane, gdy pulniemy tutaj Q, tak? Gdy tu damy Q plus E na te minionki, będziemy mogli szukać Fizza za tymi minionkami, bo wiemy, że ten minion zginie, on się będzie raczej cofał, więc możemy tu znaleźć fajną okazję na darmowy poke. To jest to, co e, urodziło mi się w głowie jako plan na tą akcję. Chcę wam pokazać, jak to nam e, udało się wyegzekwować. Proszę, jak siadł fajnie. Fizz użył E defensywnie, więc w tym momencie musi dostać wszystko, co możliwe, tak? Wszystko, co możliwe. Wszystko, idziemy na szalonego, idziemy na szalonego, idziemy na szalonego. Gdyby nie zdodżował, to ginie, ale i tak, widzicie, w takiej sytuacji jak tutaj, chcę wam jeszcze raz pokazać.
Fizz robi błąd, ucieka do miejsca, gdzie nie może zdodżować skillshotów i w momencie, gdy jest tutaj, gdy macie zawsze przeciwnika przy ścianach i tak dalej, zawsze raczej go zabijecie, bo wtedy on sobie ogranicza pole ucieczki, tak? A on w tym momencie tu się zamknął i tu się zamknął, ma tylko ograniczone pole, więc jak rzucę summonerkę gdziekolwiek tutaj, to i tak go zabije. Więc on tego totalnie nie rozważył i, i sam się zapędził w e, słabą sytuację. My to wykorzystujemy, dostajemy solo killa na niego. Po zabiciu Kamili bierzemy też Fizza i kolejne co robimy, bierzemy wave'a, szybko się resetujemy, kupujemy itemki i wracamy. To wam chcę też coś pokazać. To, o czym mówiłem, czyli granie wokół cooldownów. My tu stoimy z tyłu i obserwujemy naszego przeciwnika. W momencie, kiedy użyję E, my idziemy. To E ma teraz dziewięć sekund. siedem, sześć, pięć. Tak. Dlaczego użyłem, zdecydowałem się na użycie ultimate'a? Wiedziałem, że nie zabiję, aczkolwiek chciałem mu zmniejszyć ten pasek H P, bo wiedziałem, że nasz Ekko będzie rotował do Heralda. Widzimy, że jest objective up. Nasz top jest w przewadze. Gdy Fizz nie będzie w stanie przyjść, my to bierzemy za darmo. Dlaczego? Bo on teraz nie może zostać takim H P. On musi się resetować, więc my teraz to musimy skarać, tak? Koniec końców tego Heralda nie robimy, ale decydujemy się na kolejnego baita. Widzimy, że tutaj jest bez wizji Fizz. Będziemy chcieli go zbaitować. Movement do tyłu. Dajemy na niego E. W momencie, kiedy użyje swoje E, Ekko go tam jest w stanie zabić. Tu sobie bierzemy za darmo staki. Nasz bot pcha side linię. My to czyścimy za darmo, robimy przewagę dla teamu. Gdy Fizz tam podejdzie, to zginie za darmo. O, tu jeszcze koniec końców udało nam się kogoś zabić. Tak, tutaj Nami z, zmisplayowała. Ekko fajnie ją wyłapał, my dajemy tylko i łapiemy to za darmo. Aphelios też to kończy w tym momencie. Ok. Mm, teraz gra powinna polegać na tym, że chcemy pushować tę side linię i brać wszystko, co możliwe na mapie. Bierzemy sobie tego Heralda, bierzemy sobie tego Drake'a i po Drake'u chciałem wam pokazać, jak w naszej grze plan się powinien zmieniać, bo ogólnie teraz powinniśmy sobie wybrać e, bota lub topa. Lepiej grać bota, bo wtedy możemy tepować do przeciwnej linii. To jest taka zasada, kiedy Drake jest up, a wy macie T P K jako jedyni, idziecie na topa, a wasz drugi laner, na przykład top bez teleporta, idzie do tej linii, bo ma szybciej, żeby zejść, a wy z tego, z tej linii możecie sobie szybko teleportować. Więc jak to wygląda? My jak mamy tego obiektywa, to jest nasz cel, i mamy T P K, idziemy na tą linię. Dlaczego? Bo w razie tutaj walki my możemy bardzo szybko teleportować, czyli gramy do przeciwległej linii. To też zależy, nie zawsze to się gra, ponieważ czasem sytuacja wymusza nas do zmiany decyzji. Na przykład teraz wam pokażę, dlaczego moja decyzja się zmieniła. Chciałem grać pod bota, nawet tutaj się już zacząłem iść na autopilocie na linię, aczkolwiek zobaczyłem, że nasz team jest w sytuacji, gdzie możemy tutaj wykorzystać. Widzicie to? Ten Fizz praktycznie nie ma H P. Ja tu mam trzy osoby, tak? On jest free. On jak dostanie combo, jest free, on sam nic nie zrobi na naszą czwórkę. Więc my teraz widzimy, że jest tutaj ward na, na, na górnym lesie. My go szybko inicjujemy i teleportujemy się. Oni dalej intują, bo Fizz daje się poke'ować. Dają warda, ale to już jest na nic, ponieważ my ich zabijamy A D carry za darmo. Tutaj Malphite podchodzi, spacujemy go do tyłu. Chcemy to pchać do tyłu. Także to by było e, na tyle. Decydujemy się teraz na wzięcie Barona. Malphite nas erkuje, ale nie ma obrażeń. Gramy z teamem razem. Widzimy Fizza na bocie. Bierzemy tego Heralda i koniec końców wygrywamy tą gierkę i prawie jesteśmy e, w, już w diamencie na tych flexach. E, Nic, to było na tyle, panowie i panie. Dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie znać, czy wam się to podobało. Możemy zrobić też analizę innego e, Assassina, jak grać e, lub jaki inny matchup. Możemy też zagrać Assassinem na Control Mage'a, jeżeli się tylko uda taki matchup wylosować. Także dajcie znać, jeżeli wam się podobało, dajcie komentarz, dajcie lajka, subka i, i proszę was o jakiś feedback, co o tym sądzicie. Dzięki wielkie i pozdrawiam, hej!